Dzień dobry, nerdy. Obiecałem pochwalić się modelem tuntankowej Pantery, jak tylko przyjdzie. No więc już jest. Tak jak poprzedni model czołgu, składało się bardzo łatwo. Części są ponumerowane na ramce po kolei. Były bardzo drobne nadlewki, ale nic, z czym nie można sobie poradzić w minutę. Jedyne, co bym polecał, to składanie go w częściach. Dużo łatwiej było drobiazgi przyczepić do góry i tyłu czołgu, kiedy nie były jeszcze połączone w całość. Czołg jest piękny i w moim ulubionym pomarańczowym kolorze, ale co wyda się może dziwne, według mnie niespecjalnie nadaje się do bitewniaków. Jest zbyt szczegółowy, za bardzo wygląda jak taki typowy model. S-35 miał na tyle mało szczegółów, że bardziej pasowało do gier science fiction. Poza tym nie da się nim straszyć kotów.